To dla mnie odkrycie sezonu. Przez długie lata myślałem, że idąc do sklepu kupuję cukier waniliowy. Ostatnio odkryłem jednak, że kupowałem cukier wanilinowy. Na czym polega różnica? No więc cukru waniliowego nie znalazłem w żadnym sklepie. Za to cukier wanilinowy w każdym. Zresztą zobaczcie sami. Co to takiego wanilina? To związek organiczny o nazwie 4-hydroksy-3-metylobenzaldehyd. Wanilina ma zapach wanilii, ale z wanilii raczej nie jest utrzymywana, bo to byłoby za drogie. Jest czymś w rodzaju tańszego zamiennika. W przemyśle spożywczym czy kosmetycznym jako związek zapachowy uzyskuje się ją w sposób syntetyczny z ligniny czy eugenolu. Lignina obok celulozy jest jednym z podstawowych składników budowy drewna. Z kolei eugenol może być pozyskiwany na przykład z goździków, a jako że ma właściwości silnie odkażające i znieczulające, dentyści używają go do odkażania kanałów zębowych. Z eugenolem trzeba uważać, bo w większych dawkach jest toksyczny, tak samo zresztą jak wanilina. Wanilinę można też pozyskiwać z krowiego łajna i to podobno jest sposób najtańszy. Jeżeli kogoś informacje o wanilinie obrzydziły, choć w sumie chyba nie powinny, mam dobrą wiadomość. Cukier waniliowy można bez problemu zrobić samemu. Wystarczy kupić laskę wanilii i zasypać ją w słoiku cukrem. Po kilkunastu dniach cukier waniliowy, prawdziwy cukier waniliowy, gotowy do wypieków świątecznych jak znalazł. Nauka to lubię na YouTube i na Facebooku. Zapraszam.